Siemaneczko widzowie, z tej strony Tymek kropka P L. Dzisiaj jesteśmy w nowej serii na tym kanale. Jak widzicie, jesteśmy sobie w Minecraft i dzisiaj jeszcze zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale oraz wpadajcie na nutę, która już tam wpadła trochę dawno, już zaraz przewija trailer. Jeśli widzowie widzicie, jestem w Minecrafcie i dzisiaj rozpoczynamy, rozpoczynamy nową serię, która na pewno będzie kontynuowana, czyli Minecraft na niebiesko. Tak, dokładnie. Minecraft na niebiesko, ponieważ będziemy chcieli zbudować całą niebieską wioskę. Taki mam właśnie cel, więc w swoim widzowie możemy zacząć. Jesteśmy na łące, to mi się spodobało. Jeszcze widzowie, jesteśmy na trybie pokojowa, ale pokojowym, ale i tak już zbuduję. Jak zbuduję pierwszy swój domek i znajdę diamenty, to zaczniemy się tłuc z mobami. Tak, tak, tak. Miałem co powiedzieć. No w sumie uruchomię sobie tryb łatwy albo nawet trudny. Jakbyście chcieli, też Ender Dragona oczywiście też pokonamy. Tylko pytanie, jakie do Strongholda się dostanę, będę musiał moby odpalić. No to dobra, mamy tutaj widzowie... Poczekajcie, tylko sobie to przeniosę. O, mamy tutaj coś. Te kwiaty też będę zbierał. Naprawdę bardzo fajna, moim zdaniem to będzie seria. No i widzowie, no wiecie, nie chcę was wkurzać, ale no ale rok szkolny już praktycznie za kilka dni. Ale wiecie co, ja mam to gdzieś, przecież do, przecież do dziewiętnastki jeszcze będę musiał łazić do tej szkoły, więc mam to totalnie gdzieś. No ale chociaż do szóstej klasy idę, bo piątej to jest praktycznie to samo. Ale dobra, nie będę o tym gadał. O, kuń. Dobrze. Przerobimy sobie to. Pyk, pyk i pyk. Dobra. Teraz trzeba zrobić tak. Albo zrobię tutaj sobie na serduszkach. Dobra. Kill, siekierkę oraz kill off. Okej. Teraz bym chciał głównie w tym odcinku znaleźć wioskę oraz chociaż jeszcze zdobyć jakieś kamienne rzeczy czy coś. No ale jesteśmy na polanie, więc prawdopodobnie... Wio... Nie, a w sumie, nie, krowy mi nie... A nie, bo krowy mi są chyba potrzebne do enchant, ale... Chwila. Czy ja dobrze widzę, że... Nie, to pewnie lawa pulka jest. Sprawdzamy. A w sumie kobla mam. I widzowie, postaram się, że w tej serii nie zginę w ogóle. Chociaż wiem, że oczywiście to jest niemożliwe, żebym nie zginął. No ale postaram się przynajmniej, nie? Pozbieram jakiś cobblestone. Zawsze myślę, że tutaj lawa jest. Kurczę, nie wyjdę. Nie no, wyjdę, żartuję. X D. Idziemy. Lecimy tam. Szukamy głównie. Ale prawdopodobnie ten odcinek, który teraz nagrywam, to wrzucę praktycznie chyba jutro, bo mm, no, praktycznie noc jest. O, o. <gasps> Lawa pulka. Ej, to mi się przyda, naprawdę. Tylko muszę mieć żelazo. Ale do, dobra, mam przynajmniej kobla. Głównie chciałem sobie zrobić kilof oraz siekierę znowu tak samo. Niszczymy sobie. Ja teraz głównie chciał znaleźć żelazo. Nie, bo miedź mi nie jest przydatna. Chciałem znaleźć żelazo, żeby właśnie sobie owce zrobić sobie łóżko. Dobra, ale też głównym moim celem teraz jest znalezienie wioski, więc...
No właśnie tak. Chciałem w ogóle też kiedyś zrobić taką serię, gdzie ja spróbuję oswoić wszystkie zwierzęta w Minecraft, które w ogóle da się oswoić, ale to przecież zrobimy z tego tylko dwa odcinki serii, bo o, osioł ze Shreka. I chwila. Ja chyba przez chwilę widziałem jakąś niewy-, niewyrenderowaną się górę. O, to jest więcej tych kwiatów, to pozbieram i pofarbuję sobie wełnę. A to jest żwir. A dobra, żwir też pozbieram, na krzesiwo będzie. Dobrze. Będę, widzowie, kopał. A my robimy lekkie cięcie, zaraz się widzimy. Okej, widzowie, udało się. To nie, nie trwało jakoś długo, tak chyba po trzecim podejściu. A tam widzę las brzozowy, ale nie, ja się trzymam polany. Chociaż wiem, że ta polana nie jest jakaś duża. Nie wiem, bym sobie, mógłbym sobie więcej drewna narobić oraz zbudować taki, pros, taki prozaiczny domek z wi-, dla villagerów czy coś. O, owca. Nie no dobra, będę tutaj owce jednak zabijał. Mięso to będę, nie wiem, mięso może będę wyrzucał, bo jedzenie mi jest w ogóle niepotrzebne. Teraz szkoda. <gasps> I dobra, mogę teraz tak zrobić. Oj. A, dobra, aha, bo to trzeba z barwnikiem. Dobra, to zrobimy to. Pyk, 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 pyk. Pytanie też, jak się robi świeczki, ja też bym chciał wiedzieć. Wełna. Okej. I mamy niebieską wełnę. Głównie będę chciał sobie robić niebieskie łyże. O, mała krowa, mała krowa. Dziwne jest to, że praktycznie zwierzęta, jak są małe, to mają łeb jak duże, a ciało już mają zmniejszone. Hm, dziwna ta logika Minecrafta. O, trzcina, to nam się przyda. Ja biegnę po trzcinę, krowy. A w sumie krowy też będę musiał zabijać, bo będę miał na biblioteczki. Git. Świnioki mi w... O, kolejna owca. Chodź do papy. Dobrze, okej. Pyk i pyk. Mamy to. Ciekawe, co by było, gdyby ludzie musieli tak w prawdziwych warunkach żyć, ale w sumie tak jakby żyją, tylko że ludzie są mądrzy, a w Minecrafcie to nie masz takich mądrych ludzi, bo aut na przykład w Minecrafcie nie ma, dziwne trochę. Ale dobra, idziemy sobie po tą trzcinę, postaram się, że ten odcinek no nie, nie trwał aż tak dużo, no i potem go skończymy najwyżej. Wiem, widzowie, nie spodziewaliście się, że to będzie taki trochę krótszy odcinek, no ale znacie mnie, ja nie lubię robić długich odcinków jak tacy inni youtuberzy, tylko wolę takie krótkie, ścisłe i na temat. Coś jak taki animatorzy. A jeszcze, widzowie, zapomniałem wspomnieć, wpadajcie do Stylet Bowla, bo tam też pojawiła się nuta, przejście i prawdopodobnie niedługo będziemy również obchodzić sześciomie-, sześciomiesięczny, Szóstą miesięcznicę Miast Widza. Tak, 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 bo widzowie też Stylobol powiedział, że jeszcze jeśli widzieliście, widzieliście jego odcinki, to wiecie, sama lalka Chucky pojawiła się na miast, na Miast Widzu. Polecam sobie sprawdzić i niedługo pojawi się również trailer. Coś podobnego to będzie jak na Miastburgu, ale nie będzie to wojna z awarami, którzy praktycznie już nie żyją, ponieważ oni są praktycznie... No i... no nieważne już. No to będzie coś podobnego, tym razem nie, nie będę o tym, nie będę zdradzał, pojawi się to może tam jeszcze we wrześniu czy w październiku, nie wiem kiedy, ale mamy plan już bardzo fajny z hakerem i z tą lalką Chucky. O, kopalnia. Zaraz skupię się na, na Minecrafcie. A jak się szybko tym kilofem kopię. Dobrze. Sprawdzamy, czy to jest żelazo. Żelazo. W sumie powinien też węgiel kopać, bo się praktycznie jest mi ciem-, jest ciemno. No ale dobra. Głównie chciałem sobie teraz zrobić piec. Czy gdzie mam? A już się bałem, że tego craftingu nie mam. Ugh. Dobrze, sprawdzamy. Sprawdzam. Piecyk mam. Dobrze. To widzę, muszę, trzeba znaleźć wioskę. Nie będę z tego cięcia robił. Chciałem, żeby to był taki odcinek z emocjami właśnie. Ale dobrze, że ten krzemień mi tylko wypadł, bo teraz wystarczy tylko żelazo. No i mam zapalniczkę. Dobiegniemy sobie. No to widzowie też wiecie, czeka na, na moim kanale oraz na kanale Styleballa, którego oczywiście link będzie w opisie. Będzie czekał sporo jakichś zwiastunów, sporo jakichś wojen na Miastwicu. Bo faktycznie wchodzimy w taki oryginalny content, który robimy, czyli tak, z-, czyli po... Jaka kopalnia. Na pewno chciałem, żeby wioska była jeszcze blisko. Jak... Ile? Nie, tą wioska jest pewnie. Tam jest wioska. A nie, to nie wioska, po prostu się coś zbagowało. Oj! To widzę, teraz my właśnie ze Styleballem chcemy prowadzić taki swój oryginalny content, który jest polityka. Dosło-, dokładnie polityka. Bo żaden youtuber takiego czegoś nie robił, a my sobie postanowiliśmy, że ej, przecież umiemy przecież coś tam w politykę, więc no praktycznie od Miastburga my to robimy. Na innych miastach tego nie ma, ale wy jeszcze widzowie byście mogli nam zadawać pytania pod Q and A, którego jednak nie zrobiłem, przez to, że wy chyba zaspaliście ten post. To praktycznie my już mamy ze Styleballem planem na dwa kolejne miasta. Ale oczywiście nazwy nie będziemy wam zdradzać, to się dowiecie, kiedy już Miast Widzu padnie. Bo wtedy odsłonimy wam też miasto, nazwę drugiego miasta. Ale będzie coś podobnego co do Miastowic. <gasps> Owca, owca. Ale nie, ja bym głównie potrzebował teraz drewna.
A to są te zbugowane. A będę sobie biegał cały czas, dopóki nie znajdę wioski, to no, nie skończymy tego filmiku. On się kręci, o kurczę, dziewięć minut. Długi jest niezbyt, nie? Długi. To wy... trzeba znaleźć głównie wioskę, ale nie chcę z tego bardziej cięcia robić. Ale w sumie o, pozbieram sobie głównie drzewo. Oj, czekaj. Tam jest... Ty, tam jest ten. Dżungla. What the fuck. Noże. Okej. Tutaj tak. Poczekajcie, zrobimy sobie... A nie, przecież crafting mam. Ale deski mi są potrzebne, bo nie mam wystarczającej ilości. Teraz tylko postawimy crafting table. Okej. I... A łóżko, no trzeba łóżko to zrobić. Tylko będę musiał zabarwić to. Wyniesiemy te deski. Pyk. I pyk. Łóżko niebieskie oczywiście, bo to jest Minecraft na niebiesko. W sumie bardzo kreatywna nazwa. Wziąłem ją trochę z starej serii Paliona. Wielu widzów może nie kojarzyć, ale nazywa się Zielona Przygoda. Ale widzowie, ale widzowie i tak w was wierzę, że możemy dobić na chociaż jeszcze sto, tysiąc sto dziewięćdziesiąt. A to jest ten ładny biom! Ten właśnie jak już to kontynuował tysiąc sto dziewięćdziesiąt subskrypcji do końca wakacji. Więc widzowie, zostaw tego subika, no proszę. No zostaw go. Dobra, dziękuję. <laughs> No to nie, nie chce mi się w nocy chodzić. Ja się położę spać. Następny dzień będzie. No oraz jak znajdziemy wioskę, no to pójdę, no to za, możemy potem zakończyć odcinek, no. Hmm, biegniemy sobie, ale i tak prawdopodobnie, ja sobie wyobrażam, gdybyś, gdyby ktoś teraz na ten serwer dołączył, to raczej niemożliwe, ale postaram się ten filmik również zmontować tak, że wszystko co, to, co wam powiedziałem, pojawi się oczywiście w tym filmie, więc pamiętajcie widzowie, ale jeszcze, o, ale widzowie, ostatnio też zaczerpnąłem sobie tekst do kolejnej piosenki, tak widzowie, będą kolejne piosenki, niektórej możecie się spodziewać jeszcze w, nawet chyba w październiku, o ile uda mi się spotkać ze Stylobowlem, bo ja zbytnio nie umiem dodawać bitów czy coś w tym stylu, ale oczywiście tekst umiem napisać, śpiewać również, ale nie chcę na razie wam zdradzać, jak ta nuta będzie się nazywała. I widzowie, też chciałem ogłosić, że zaczynamy ze Stylobowlem, ze Stylobowlem również poważne projekty. Na przykład chcemy zrobić coś, czego, uwaga, nie spodziewajcie się. Chcemy zrobić piosenkę Merry Christmas dwa. Tak, dokładnie, będzie piosenka Merry Christmas dwa. Być może wrzucona trochę wcześniej lub trochę później niż oryginalna piosenka z Merry Christmas. Oczywiście tekst i beat będą dodane. Nie chcemy jakoś tego... Na razie nie będziemy... Znaczy, w ogóle tekstu nie mamy napisanego. <gasps> Wioska! Wioska! Dobra, widzowie, ale jeszcze trochę tam...
Ja tych kwiatów jeszcze nie będę zbierał, ale widzowie, no spodziewajcie się, że praktycznie być może, ja wam nie zdradzę oryginalnej daty, ale może w grudniu albo jeszcze chociaż w styczniu na początku, być może pojawi się Merry Christmas dwa, znaczy, a to co, a nie, tu jest ten domek z tymi tem, jak to się nazywało, yy, biblioteczkami, no, tu jest ten domek, brakowałoby tu jeszcze kowala, o, golem, golema też mogę zabić w sumie. No poczekajcie. Tak, ale właśnie widzowie, my ze Stelebowlem już się utwierdziliśmy o tym, że będzie Merry Christmas dwa na pewno. Ciekawe co było, gdybym wypuścił płytę. Ciekawe kto by słuchał płyty. To by było bardzo śmieszne. No, nie gadajcie, że ta wioska taka boomerska. A nie. A jednak boomerska. Czekajcie, spróbuję trafić tam do y, wody. Uwaga, trzymajcie kciuki. Iś! No, ja jestem pro. Prohibido, mordeczko moja, ty moja. Ale w sumie, w sumie ja bym te hajbale i tak pozbierał, bo mógłbym się z tymi wieśniorami tradować. Tylko nie wiem, co teraz, nie wiem, gdy... Szkoda, że z golemów nie ma takiego czek... No wypad. Szkoda, że z golemów chyba nie ma... Albo nie wiem, czy dodali, że wypada, że wypada sześć żelaza, bo maksymalna ilość to jest pięć. Szkoda, bo gdyby dodali sześć lat, to można byłoby zrobić i ten, jak to się nazywało? O, a to jest Farmer, a, Farmer Al. Szkoda, że z golemów nie ma czegoś takiego, że można sześć żelaza dropnąć, bo wtedy można byłoby zrobić i kill off, o, i nożyczki. Ale głównie bym chciała teraz głównie sobie zrobić chlebek, bo bym mógł się z tymi wieśniakami tradować. A to mi zależy na mieciu emeraldów. Nie wiem, po co mi są emeraldy, ale tradowanie się z tymi małymi Januszami to bardzo fajne. Znaczy, oczywiście fajne nie jest, bo to są takie małe polskie zgagi, nie? Że oni by tak kłamali. Dobrze, chlebek robimy, ale fajnie, że w ogóle uda nam się jeszcze na tym odcinku znaleźć wioskę, bo to dopiero pierwszy. A już jest ciekawie, nie? No to widzowie, nie wiem, zrobię ten chlebek, podejduję się z tymi Januszami, Pawlaczami. No i będziemy mogli potem skończyć ten filmik, nie? Okej, mamy... Jezus, mamy więcej niż pół staka tego chleba. Przecież mam siekierę, ale ta siekiera do kasacji już jest. Dobra, farmer Al, gdzie... Aha, bo on ma biblioteczki. A to wezmę. Nie wiem, ja sobie w tym domku mogłem sobie zostać. Sprawdzimy, ile książek mi w ogóle z tego wypadnie. Bo gdybym... Nie, ja bym wolał chyba w tym domku sobie zostać. Tak, sobie zostanę w tym domku. Tutaj dam sobie łóżeczko, jeszcze piecyk. Mm. Okej, tu dam sobie łóżko. Albo nie, nie wiem, wiem, wiem. Będę sobie spał na balkonie. A, a potem tą wioskę i tak całkowicie zniszczę i zrobię z tego swoją własną wioskę. No.
Tutaj sobie po... A w sumie ja bym chciał tego wieśniaka, żeby dla mnie pracował. A w sumie, ej, przecież ja mogę emeraldy sobie uzbierać i coś od niego kupić. No to widzowie, trochę ten odcinek się przedłuży, ponieważ farmer Al... Ty gościu chce się stąd tradować. A emerald za chleb? A skąd ja wezmę buraki? Buraku. Widzę, bo on jest burakiem, bo jest bura... bo prawie buraki, więc jest burakiem. Heh. Ale po co mi... Ale... Czekaj, a z tym gościem to za co mogę handlować? <gasps> Tak, za skórę! Ale, aha, ja muszę krowy zabić, dobra. Tu jest muczka, muczka. O Jezus, spadła. Ale dobra, przynajmniej mamy skórę. Sześć skóry i masz smaragda, gościu. O, uprawia buraki, dobrze, dobrze. A może z tym gościem się uda mi... Okej. Wskoczę do wody. Aj, nie wskoczyłem, ale dobra. Czekaj, sprawdzimy, czy się tradujesz za chleb. Tradujesz się? Za chleb? Nie, on chce ziemniaki teraz. Co za wybredni villagerzy. Okej, widzowie, to pozbieramy tutaj. Szkoda, że mączki kostnej nie mam. A tu są ziem... O nie, tam jest zgniły ziemniak! W sumie jak on to uprawia, to jest śmieszne. Masz buraku. Mam dwanaście buraków. Buraku. Dobra, nie będę już tego powtarzał, bo wkurzę się oczywiście. No, co ty z tymi... Aha, a tak się... Czekaj, co się stanie, jak wykopię? Sprawdzimy. Też ziemniak wypada, dobra. Ale szkoda, że z buraków to wypadają nasiona. Tego to akurat nie chcę, żeby z buraków oczywiście nasiona wypadały. Okej, sprawdzamy. O, ziemniak. Ziemniaki masz. Masz ziemniaki, ziemniaku. Dobrze, przynajmniej... <gasps> Nie, nie chcę tego emeralda wykorzystywać. Mam pierwszego szmaragda. Ale teraz chciałem jeszcze z tym drugim się tradenąć, więc widzowie... No to by było na tyle w tym odcinku, więc widzowie... No co mogę wam powiedzieć? Łapa w górę, sub z dzwonem, pamiętajcie. Kurdupel z wami, jak to zawsze u TIMBALL'a mówiłem na odcinku, tam jest widzowie, więc naura!